No a u mnie takie drobne robótki dzisiaj. Wymiany zębów, tam gdzie potrzeba. Ogólnie mam, miałem kilka teraz takich przypadków, że ścierała mi się ta śruba płużna i ząb wypadał. Ząb jako tako sam w sobie nie był, nie wiem, jakoś mocno starty, natomiast przecierała się ta śruba i, i ząb znikał. Albo się luzowała, też takie miałem tutaj przypadki. Więc to jest dziesięć dziewięć. Nie wiem, nie wiem co miałem wcześniej pozakładane, ale, ale trochę się teraz bawię, żeby, żebym już nie miał takich przygód na polu. Bo później jeden ząb gdzieś się zgubi, wymienię na nowy. No i tak to teraz w tej maszynie widać, że jeden długi, drugi krótki i tak, i tak ciężko to dopasować, ale jak już, gdzie te stare, które tu zostały, zaraz wam pokażę, ile tego zostało. No to już staram się na nowe powymieniać i jechać, jechać w pole i pod pszenicę działać. Nie wiem, co ja tutaj kupiłem, ale no kurde, mogłoby to, znaczy jest tak, jest, cia-, jest ciasno, o. Mogłoby być trochę lżej. Wiem, że te oryginalne, co tu miałem samy, no to idealnie tu pasowały. Natomiast te, nie wiem, jakieś dorabiane, ale szczerze mówiąc, na szybko coś kupiłem, bo, bo zauważyłem, że nie mam nic na stanie, a pewne braki są. O, tutaj zobaczcie, ile tego zostało zęba. Już tyle, że chwilunia i zacznie tą grządziel tutaj ścierać. Trochę popracowały. I tak jak mówiłem, trochę brakuje na otwór, więc wbijam to tak na hama, a później wbijam śrubę. No i ten gwint jest lekko faktycznie później zjechany, no ale, ale tak jak tutaj pasownie jest założony. W włoskiej poduszce siedzę. Nie wiem, co to jest, ale, ale wygodne. I kontra oczywiście, bo lubią się luzować. A tak w ogóle to się zastanawiam, czy nie pozakładać tutaj w tej maszynie e, takich e, redlic wzmocnionych. Mam coś takiego w swojej Amazonce i naprawdę, kurczę, ja tam kupę hektarów zrobiłem i one cały czas są w bardzo dobrym stanie, tylko że to są takie no jednolite po całości, po całości dzioby.
Z tymi odkładniami. Tutaj są akurat dwie części, ale zastanawiam się, czy tych końcówek samych, tych z Deltaflex, jakichś takich mocno wzmocnionych nie kupić, założyć, wszystkie zmienić i nie zaglądać tutaj, nie zaglądać, no bo trochę denerwujące jest to zakładanie co chwilę, ścieranie, wiadomo, chce się troszeczkę tańsze e, części kupić i później się siedzi pod maszyną i, i wymienia, bo kilka hektarów przejadę i, i to znika w oczach, więc może czasami lepiej trochę więcej wydać, a pojeździć dłużej. Trochę mnie te dłuta zmęczyły, więc jest aktualizacja. Nawet nie widziałem, ale Landstal ma swój sklep z częściami. I tutaj w tym przypadku ja sobie do tego bezorkowca swojego zamówiłem dłutka. Zaraz Wam zresztą pokażę, ale też oczywiście są części do głębosza, którego też u siebie posiadam, więc jest głębosz i części uniwersalne, więc można powiedzieć, że nie tylko maszyny Landstala, ale też takie uprawówki możemy tutaj do uprawówek części znaleźć. Więc to są takie czasami pozorne oszczędności, gdzie kupujemy sobie trochę tańsze części, mając nadzieję, że, że będzie to chodzić, a później albo znika w oczach, albo się odkręca. A w tym przypadku, tak jak tutaj, to też jest ważne, że mamy dwa otwory na śruby. W tamtym przypadku miałem, zresztą tak jak mówiłem na początku filmu, że, że czasami mi się to odkręcało i zgubiony ząb i już jakaś wymiana. Natomiast no, przy dwóch śrubach no, to jest dużo mniejsze prawdopodobieństwo, że coś się zgubi. Grubość, druga rzecz, wzmocnione, napawane, węglik, no to ma chodzić, po prostu to ma chodzić. Nie, że co chwilę przejadę kilka hektarów i zaglądam, ile mi tam jeszcze zostało, tylko zakładam i pracuję, jadę, a nie, a nie co chwilę leżeć pod maszyną. Fakt, że na włoskiej poduszce to było wygodnie, ale wolałbym jednak siedzieć sobie na miejscu kierowcy i jechać do przodu tym fędzikiem i landstalikiem. No ja wiem, że to do mycia jeszcze nie zdążyłem ogarnąć, ale też pewnie zaraz będę coś kombinował. Chociaż przewróciłem na drugą stronę oryginalne, więc jak się zjadą, no to też coś tutaj będę zamawiał. A wiecie, że może być nawet trzecia maszynka z Landstalu niedługo, bo złożyłem, zostało mi tam pięćdziesiąt tysięcy na prowie. No i talerzóweczka może się pojawi. Zobaczymy, jeszcze nawet nie mam odpowiedzi, ale jeżeli będę miał, no to, no to trzy maszynki już z polskiej firmy u mnie na gospodarstwie. Elektra wieży.
O, tak lepiej. No, tak to można po nocach robić. Albo po rankach, bo ledwo szósta. A, dobrze, rozkładanie. Jazda na drogach aktywna. Rozkładanie. Cyk. Wlatuje pszeniczka. Już wczoraj ciężko mi było nagrywać, głowa bolała. Ale od rana ruszamy, Elektra, połowa gospodarstwa, później wjeżdża Euforia. trzysta dwadzieścia roślin na metr, sto czterdzieści osiem kilogramów na hektar. Głębokość siewu zaraz zobaczymy. No właśnie, tu miałem dylematy i to duże dylematy, bo nie wiadomo, czy będzie padać. Patrząc na to, jak się zaczyna sucho robić, jak zaczyna brakować wody, no to stwierdziłem trzy cztery centy muszę wrzucić, ale coś teraz na pogodzie widać, że ma spaść. Jednak chyba nie będę ryzykował i te trzy cztery centymetry zostają. dwa trzy byłoby idealnie. Natomiast jeżeli zasieję na dwa centy i ta ziemia i nie będzie padać na przykład, ziemia przeschnie, no i to ziarno będzie stało, nie będzie chciało kiełkować, więc nie przesadzam z głębokością, ale trochę głębiej jest. Tu się pojawia, pojawia ziarenko. Kurde, ta ziemia tak wymieszana, trochę suchej. No jest takie trzy cztery centy, no. Trochę suchej, trochę mokrej. Chociaż nie będę też narzekał, bo jakieś resztki wilgoci w glebie są. Zresztą widzicie, jak się trochę grzebnie. No to mówię, na trzech czterech centach jest fajnie. To, co z wierzchu, może przeschnąć bardzo szybko. No jak spadnie deszcz, no to No to co? No nic, myślę, że też będzie dobrze. E, nieraz mi tam z czterech centów pszenice ruszały i krzewiły się nawet dobrze. Gorzej jak zasiejemy na pięć, sześć, siedem, no to wtedy może być kiepsko. No i taka pszeniczka już krzewić się będzie słabo i to bardzo słabo. I z drugiej strony dwa rozkrzewienia przy trzystu dwudziestu, sześćset czterdzieści sztuk. To już jest dobrze. Trzy to już jest trochę za dużo. Dwa dobre rozkrzewienia albo dwa i pół. O, tak będzie najlepiej. Dwa i pół rozkrzewienia. Czyli trochę dwójek, trochę trójek. No i oczywiście kontrola szybka. Czy żaden mi tutaj wężyk nie wypadł? Bo czasami się zdarzało. Kontrola sekcji wysiewającej, czy nic tutaj nie jest przyspchane. Również dobrze. Tu taka mała awaria. Nie naprawiłem tego jeszcze, ale nie chciałem przed samymi sie-, siewami tego rozgrzebywać, tego siłownika, bo, no bo chciałem to posiać po prostu. Trochę mi tam kilka litrów oleju wyleci, ale, ale przynajmniej będę miał robotę zrobioną, a po pracach dopiero się za to będę zabierał. Prędkość robocza może nie jest jakaś zawrotna, bo dziesięć kilometrów na godzinę, ale zauważyłem, że te kółka dociskające z tyłu, jak jadę trochę szybciej, takie czternaście piętnaście, trochę podskakują i już tak nie dociskałem, jakbym tego chciał w tych warunkach na ten moment, czyli jakaś możliwa susza. Więc wychodzi dwa i pół hektara na godzinkę. Prawdopodobnie, co tam dzisiaj chcę strzelić? trzydzieści, trzydzieści pięć hektarów. No trzydzieści to będzie dobrze. trzydzieści hektarów też będę zadowolony. I tak do, do wieczorka pewnie do dwudziestej pierwszej, do dwudziestej drugiej zejdzie. Pierwsza poważna awaria. Jakby to... Ej, kręci się. Jak to jest wkręcone? Oho. Jaki piękny system. A, to bym musiał odkręcić. I wtedy... Nie no, z takimi poważnymi sprawami to, to szybko nie zasieję. Nie ma szans. Sorry. To się nie uda. Uff, dobra, do przodu.
No, a ja już dwudziesty hektarek od wczoraj ciągnę. Także szybko pójdzie. Jak dzisiaj nie skończę, to jutro pewnie coś tam z samego rana zostanie. Ale jakieś trzydzieści pewnie dzisiaj pyknie. No jak podpinam siewnik, no to też na tym monitorze fajnie sobie rozkładam na pół tego, pół monitora, e, pół monitora siewniczek i praktycznie no wszystko widać, no. Nie trzeba dodatkowego monitorka do nawigacji. Uff, ale jeszcze. Bo pan tutaj e, tak widzi mnie, żonę i się zastanawia, skąd nas zna. Ja mówię, widzieliśmy się gdzieś, nabawiliśmy się na jakimś weselu.
Ta pani też była na tym.
Pani też, Ania też była na weselu. No razem gdzieś na pewno na weselu się bawiliśmy.
sto procent.
sto procent. Wesele. Jakieś, gdzieś. Bo my, a pan jest skąd? Z jakiego, jakiego rejonu?
Opolskie, Opolskie, Opole.
Opolskie. No to blisko, no.
Szkoda, że Wojty nie ma, nie? Ale sto procent pan był też.
Też byłem. No to kogo wesele było?
Ale kogo?
To teraz najważniejsze, na kogo weselu się widzieliśmy? dwieście procent wesele, tylko u kogo teraz? No, to trzeba pomyśleć i to intensywnie. Jak? Dobra, daj pół. Stud- całe studia mi przemknęły przed, przed oczami. Wjeżdżają smaczne rzeczy, proszę. Degustation. Nie, nie? Też bym się sprawdził w roli takiego testera. Na pewno nie, nie wyszłoby gorzej. Ja, wie, ja wiem, co dobre jest.
Chciałbyś być testerem, co? Dobra robota.
Ja wiem, co dobre jest.
Co jest gdzieś wesołego?
Bardzo dobre w życiu wybory podejmuję. Bardzo dobre. Tu jest ładna impreza.
Bardzo ładna.
No. No.
Ale tu jest, jak mamy tam ładniej.
A tu, a tutaj u wszystkich takie klimaty. No tak, tak mi się tu podoba. No. A tobie, Basia? Też. To baw się, tańcz, skacz.
Andzia Dorszyk? Andzia Dorszyk?
Na Santorini lecimy.
Jest taki, jest taki problem, bo Andzia teraz właśnie na to Santorini leci i w ogóle nie reaguje na to, że, że głodny, że Grzesiu głodny. Więc idę na dorszyka, dorszyka chyba sam. Ja powiem tylko, że wbrew pozorom takie siedzenie i jedzenie cały czas jest bardzo męczące. My tak na kładach mieliśmy, że tylko jechaliśmy, jedliśmy i później piliśmy, więc to jest męczące. Ale to się rozchodzi.
Zapraszamy pana.
Ale to się rozchodzi.
No.
Może
Kulebiaczek z szyneczką naszą polską.
kulebiaczek.
Do tego polskie pomidory, kapusta polska, lekko kwaskowata, słodkawa.
Jeju. To, to, to musi się zgadzać.
Musi, musi.
U. Yy. Uwaga, będę jadł. Jest to kulebiaczek, czyli taki standardowy, standardowy obrazek yy, z jedzącym Grześkiem w tle. Ale połączenie pomidory, kapusta.
A co z twoją keto dietą?
Nie ma. Wy, wy, właśnie wypadłem z ketozy. No niestety.
Pojechał na festiwal kuchni polskiej K G W?
Tak. Festiwal wleciał i ketoza poszła daleko. Jedzcie, dziewczyny. Od ponie... Tak. Poniedziałek się za siebie bierzemy.
Co poniedziałek tak mówimy.
Jeden garnek strzelił już. Nie ma. A trochę jeszcze osób chętnych zostało.
<laughs> Gdzie mi tu z tym? <laughs> Ja.
Dobra, jedź. Jedź, szefie. Szefie, jedź. Dawaj, zrywa zrób, zrywa. Na jednej, na jednym kole. Za mną. Do domu.